Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie i witam Was ponownie na moim kanale. Cieszę się, że ze mną jesteście, zawsze to będę powtarzać i że słuchacie i oglądacie. Dzisiaj chciałam rozmawiać z Wami o dwóch bardzo ważnych rzeczach i czym one się różnią. Strach i lęk. Znamy te dwa pojęcia. Słuchajcie, na pewno jest to Wam znane. Strach dopada nas wtedy, kiedy realnie boimy się czegoś. Na przykład wracamy późno do domu, jest ciemno i czujemy za sobą kroki kogoś, kogo nie znamy, kogo niedobrze widzimy. Boimy się, że może ta osoba nas na przykład od tyłu zaatakować. Albo biegamy, tak? Jogging. I nagle na naszej drodze pojawia się pies. No to zaczynamy, boimy się, bo ten pies realnie może nas oczywiście zaatakować, może nas ugryźć. Jeszcze gorzej jest, jak zaczyna szczekać albo zaczyna warczeć. Czyli strach to jest wtedy, kiedy boimy się rzeczy realnych, rzeczy, którymi się stykamy. Wzrasta w nas adrenalina, wzrasta ciśnienie krwi i najczęściej przygotowuje się nas cały organizm do tego, żeby uciekać. Natomiast lęki budzą się wtedy, jeżeli w naszej głowie pojawiają się myśli, na przykład takiego rodzaju. Nie dam sobie rady teraz w tej nowej pracy, no bo nie czuję się tam pewnie. Już wyobrażam sobie, co oni o mnie sobie pomyślą, że nie jestem wystarczająco dobra. Albo boję się, czy mój małżonek z dalekiej podróży szczęśliwie wróci do domu. Wyobrażam sobie, no co może się na tej drodze mu przydarzyć. Lękam się o swoją przyszłość albo o przyszłość swoich dzieci. Lękam się, boję się o zdrowie moich rodziców, no bo <clears throat> już są starsi, więc może im się coś przydarzyć takiego, że będzie źle na przykład. Czyli różnice, zauważyliście, pomiędzy strachem i lękiem jest zasadnicza. Muszę Wam powiedzieć, że z tym lękiem bardzo często w parze idzie poczucie zaniżonej swojej wartości. Czyli na przykład, tak jak już powiedziałam, nie dam sobie nowej pracy rady, tak? Nie mam tyle kompetencji, ile by się tam ode mnie wymagano, więc nie dam rady tych wszystkich moich obowiązków, tych wszystkich moich zadań tak rozwiązać, żeby moi nowi szefowie byli zadowoleni. Nie dam sobie rady, ponieważ nie mam takiego wykształcenia, jakie powinnam mieć, żeby takie stanowisko pracy podjąć.
Nie będę tam się o coś starać, bo nie dam sobie rady. Z czego to wynika? Poczucie własnej wartości buduje się już w domu rodzinnym. Kiedy jako rodzice swoim dzieciom mówimy, jacy oni są. Dzieci mają przeróżne pomysły, tak? My też jako dzieci byliśmy mali, mieliśmy różnego rodzaju pomysły. Ja chcę być tym, ja chcę być tamtym, ja chcę być strażakiem, ja chcę być policjantem, a ja chcę być aktorką, ja chcę być piosenkarką i jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. Bardzo często słyszeliśmy: przestań tak mówić, to nie są zawody, w których byś się sprawdziła, ty w ogóle nie umiesz śpiewać, popatrz, jak ty piejesz jak kura, gdzie ty chcesz w ogóle jakąś piosenkarką zostać albo strażakiem, no przestań, wiesz, jakie to jest okropne, przecież ty nawet nie umiesz wstać dobrze rano, a tu często trzeba w nocy pracować, przecież ty się do tego zupełnie nie nadajesz, a poza tym popatrz, jaki ty chucherko jesteś, chudziutki, nic nie jesz, nie uniósłbyś tego całego ekwipunku, który strażacy muszą nosić, nie nadajesz się do tego. Czyli my już w naszym domu rodzinnym doświadczamy takiego uczucia, że nie jesteśmy odpowiedni i nie jesteśmy wystarczający do tego, co chcielibyśmy robić. Tak w ogóle to nie jesteśmy wystarczający do naszego życia, które my chcemy wziąć w swoje ręce, chcielibyśmy coś nowego zrobić. Już nam się na początku podcina skrzydła. Czyli jestem niewystarczający, zaniżone poczucie własnej wartości. I co to powoduje? U niektórych osób to, że wycofują się, zamykają się jak gdyby w sobie, nie wierzą w siebie, słuchają tego, co im zostało powiedziane, a ponieważ mówią to rodzice, więc uważają, że oni oczywiście mają rację, bo im mniejsze dziecko, tym oczywiście ma większe przywiązanie do swoich rodziców, bo to oni decydują o tym, jak on będzie, co będzie jadł, gdzie będzie mieszkał, czy pójdzie z kolegami, czy nie pójdzie z kolegami, czy zostanie odebrany, przywieziony, zawieziony. Czyli niektórzy wycofują się, zamykają w sobie i uważają, że są do niczego. Inni natomiast zaczynają jak gdyby pracować w tym sensie, że ciągle muszą robić jak gdyby więcej, czyli bo boją się, że by nie być odrzuconym. Rozumiecie? Że nie zasługuję na miłość, nie zasługuję na akceptację moich rodziców, ponieważ nie jestem wystarczający, więc będę odrzucony, będę czymś gorszym, więc muszę się zacząć starać, czyli zaczynają robić wszystko, czasami aż ponad to, co do ich obowiązków należy. Wtedy naturalnie rodzice są zadowoleni, chwalą, no jak pięknie posprzątałeś, ty to zawsze, nawet młodszym rodzeństwem się umiesz zająć. I do sklepu pójdzie Basia i posprząta swój pokój, jeszcze swój, jak pięknie wymyła mi kryształy i nawet wytrzepała dywany, zawsze wszystko jest zrobione. Bo ta mała Krysia, czy ta mała Basia, czy ten mały Franek Tak boją się, że zostaną przez swoich rodziców odrzuceni, że aż ponad siebie, ponad swoje czasami możliwości, kosztem swojego wolnego czasu troszczą się o to, żeby rodzice ich zaakceptowali. I potem w dorosłym życiu, kiedy właśnie podejmujemy nowe prace, kiedy dostajemy nową posadę, wierząc, że jesteśmy niewystarczający, albo z tej posady rezygnujemy i mówimy: nie, to nie dla mnie, nawet nie chcemy spróbować, bo za wysokie progi jak na twoje nogi, też często tak słyszeliśmy, albo nad swoje siły i możliwości pracujemy tak mocno, żeby swojemu szefowi udowodnić, jacy my jesteśmy dobrzy, że zbieramy nie tylko to, co my mamy zrobić, ale jeszcze dokładano nam pracę i dokładają nam, a my w pocie czoła z przyklejonym uśmiechem na ustach pracujemy, siedzimy czasami po godzinach, zawaleni robotą, czasami nawet w weekend coś nawet bierzemy do domu, tylko po to, żeby pokazać i nie być odrzuconym przez swojego szefa, nie być skrytykowanym przez swojego szefa, żeby pokazać, jacy my to naprawdę dobrzy, dobrzy jesteśmy. Lęk, strach przed odrzuceniem. Lęk, strach, że jesteśmy niewystarczający. Bardzo często, słuchajcie, nawet jest tak, że my, będąc w związkach z innymi ludźmi, albo boimy się te związki skończyć i robimy wszystko, żebyśmy tylko, broń Boże, przez swojego partnera nie zostali odrzuceni i nie zostaliśmy sami, bo sami to nie umiemy sobie poradzić, bo przecież my tacy niewystarczający jesteśmy, bo tak nam to powiedziano w domu, że nie jesteś odpowiednio doskonale dobry, no nie nadajesz się do tego, nie nadajesz się do tańca, masz za grube nogi, nie nadajesz się do śpiewania, bo nie masz w ogóle głosu, a w ogóle to informatykiem to ty w życiu nie będziesz, bo 2 razy 2 nie wiesz ile jest, tłumanie. Albo w ogóle nie bierz się za to dziewczyny, to w ogóle co, bierz się za robotę, sprzątaj w domu, gotuj, naucz się prasować, bo ty nawet prania nie umiesz wywiesić, o czym ty myślisz. Gdzie ty się malujesz, jak lalka wystawiasz się? Czy ja się przecież za siebie będę wstydzić, weźcie się za jakąś konkretną robotę, przecież ty do czego niczego się nie nadajesz. Czyli my robimy potem w naszych domach, jako dorośli ludzie, wszystko. Czasami my kobiety nawet potrafimy, słuchajcie, zapomnieć o swoich potrzebach, tak? Gotujemy, prasujemy, sprzątamy, wyrzucamy śmieci, robimy zakupy, taszczymy ciężkie torby do domu. Nie umiemy powiedzieć i podzielić tych obowiązków pomiędzy swoich domowników, pomiędzy męża, pomiędzy swoich dzieci, swoje dzieci. Każdemu troszeczkę, żebyśmy się nauczyli razem żyć, abyśmy razem te obowiązki ze sobą wykonywali.
Bo wydaje nam się, że my to musimy wszystko zrobić, bo jak my będziemy, to wszystko będziemy idealnymi mamami, żonami i wtedy nikt nam nie zarzuci, że jesteśmy niewystarczające i nikt nam nie zarzuci, że jesteśmy nieodpowiednie do tych swoich zadań, które mamy do wykonania. Do tego, słuchajcie, prowadzą lęki. Boimy się często też pokazać, mamy lęk przed tym, żeby pokazać, jacy my rzeczywiście jesteśmy od środka, co my możemy sami ze sobą zrobić, do czego my w ogóle jesteśmy zdolni, jakie my mamy talenty, co moglibyśmy. Nie zdarza się Wam, spotkałam się z czymś takim, że na meetingu, na spotkaniach są osoby, które są bardzo takie, słuchajcie, rozmowne, a często zabierają głos, mają coś zawsze do powiedzenia, ale są też osoby, które siedzą z tyłu i chociaż rzeczywiście miałyby jakikolwiek pomysł, ale wstydzą się, może w tym sensie nie chcą zabrać głosu, bo uważają, że ich pomysł i tak nie byłby godny jakiejkolwiek uwagi, bo przecież oni się do niczego nie nadają. Ale widzą jakieś rozwiązanie, są nieśmiali, są tacy w sobie zamknięci. Wydaje im się, no nie ja to chyba nie, bo po co się wychylać przed orkiestrę? Nigdy nie stoję w pierwszej linii, w pierwszym rzędzie, zawsze gdzieś z tyłu, z boczku. No bo po co, nie chcę, żeby mnie tam ktoś wielce widział. Zasypani pracą, obowiązkami, zapominamy o sobie. Zapominamy, jakim jesteśmy wartościowym człowiekiem, bo naukładano nam w głowie, że do niczego się nie nadajemy. Bo naukładano nam w głowie, że lepiej nie zaczynaj, nie wprowadzaj jakiejś nawet idei swoich, bo i tak nie masz szansy, żeby zostały one zaakceptowane. Po co ty się starasz, jak i tak to... Ja zawsze co tykolwiek powiesz, to jest zawsze źle. Zawsze jesteśmy skrytykowani, albo byliśmy skrytykowani, zawsze nas gdzieś wepchnięto w kąt, zawsze kazano nam się zamknąć, bo dzieci ryby głosu nie mają. I to wszystko potem w naszym dorosłym życiu wychodzi. Często, gęsto, słuchajcie, jest tak, że jako dzieci leżymy sobie, marzymy o różnych rzeczach i kiedy nasze dzieciństwo polega tylko na tym, żeby szybko odrobić lekcje, żeby szybko odrobić zadania domowe, bo na przykład wywodzimy się z domu przemocowego i wiele obowiązków musimy naprawdę wykonać w bardzo szybkim tempie, To naprawdę zapominamy, że moglibyśmy więcej zrobić dla siebie. Trudno jest nam uwierzyć, że jesteśmy dobrymi ludźmi, dobrymi dziećmi, bo kiedy mama jest zestresowana i zdenerwowana, bo też się boi, bo ma lęki, bo na przykład przyjdzie do domu ojciec pod wpływem alkoholu i będzie robił awanturę, no to ona też się boi, prawda? Nie ma czasu z tymi dziećmi spokojnie i przyjemnie, z uśmiechem na twarzy porozmawiać. Nie ma nawet czasu, żeby je czasami dobrze przytulić, no bo trzeba szybko, szybko robić, no bo nie wiadomo, co się wydarzy. Czasami uważam, że lepszy jest ten krótkotrwały strach niż te długotrwałe lęki, które warstwami w nas narastają. Lęki do wszystkiego, lęk przed byciem samym, lęk przed byciem człowiekiem, który może powiedzieć nie, lęk przed byciem człowiekiem, który potrafi odeprzeć atak innej osoby, człowiekiem, który zna swoją wartość, człowiekiem, który wie, co potrafi, który ma swoje marzenia, swoje cele, który wie, co chce zrobić, nie da się łatwo zbić z drogi, ponieważ jest człowiekiem silnym mentalnie. Brakuje nam tego jako dorosłym osobom, właśnie dlatego, że w domu rodzinnym było ciężko. Co myślicie na ten temat? Będę się bardzo cieszyć, jeżeli skomentujecie i podniesiecie łapki do góry. Dziękuję uprzejmie. Do następnego razu. Pa!